Spółka CPK ma taką ambicję, żeby oprócz tej części lotniczej zająć się także projektem kolejowym, takim wyzwaniem XXI wieku, które na pewno stoi przed Polską, a więc budową nowych linii kolejowych, linii szybkich. My przez 30 lat wybudowaliśmy 48 kilometrów drobnych jakichś linii, łącznic kolejowych. Największa, chyba najbardziej znana to Pomorska Kolej Metropolitalna, ale zdecydowanie szybciej budujemy autostrady, drogi ekspresowe. Widzimy, że spada zainteresowanie przede wszystkim, jeśli idzie o nadawanie ładunków. To sprawia, że mamy zatłoczenie na tych drogach i już mamy decyzję nie tylko o tym, że trzeci pas pojawi się na autostradzie Łódź-Warszawa, ale także na autostradzie A4 od granicy z Niemcami aż do Tarnowa. No, kiedyś te trzecie pasy na pewno będą potrzebne, ale widać tutaj, jak kuleje ruch kolejowy w naszym kraju. Problem kolei dużych prędkości, a więc takiej prędkości, która pozwoli być bardziej konkurencyjna i towarowo, ale też pasażersko dla innych form transportu, jest problemem całej Unii Europejskiej, bo my możemy i pewnie wszyscy patrzymy z taką zazdrością na Chiny, które mają największą siatkę tego typu połączeń. My w Unii Europejskiej mamy 9000 kilometrów takich linii i jak pokazuje Europejski Trybunał Obrachunkowy, połowa tych linii została zbudowana, można powiedzieć, bez sensu, za drogo, z opóźnieniami, nie ma tam tych prędkości, które były zakładane, nie ma tam potoków pasażerskich, bo decyzje były polityczne. W przypadku Polski no też mamy decyzje, które budzą moją taką konsternację. Szybka kolej do Giżycka, niczemu nie ujmując tej pięknej miejscowości, no ale jednak nie będzie tam takich potoków, żeby ta kolej zarabiała na siebie, a tutaj nie ma możliwości dopłacania z budżetu. Więc my oczywiście musimy iść w kierunku KDP. Ja bym wolał, żeby to oczywiście była osobna spółka, ale jeśli tam chce być CPK, niech będą też Polskie Linie Kolejowe, bo ta sieć kolei dużych prędkości ma łączyć się z tą siecią konwencjonalną, więc współpraca tych dwóch instytucji jest konieczna. Mamy model ruchu, jego wyniki nie są ujawnione, ale wiemy, że na pewno spinają się te potoki pasażerów, jeśli idzie o linię Warszawa, CPK Łódź, nowa linia z Warszawy do Gdańska, linia do Poznania, ale już chociażby linia do Wrocławia jest na styku opłacalności. Wszystkie inne są problematyczne i warto się nad nimi zastanowić. No i przede wszystkim podstawowe pytanie, skąd będą na to pieniądze? Dlatego, że pewnym rozczarowaniem jest, iż my dostaniemy mniej więcej tyle samo środków z Unii Europejskiej, biorąc pod uwagę nowy budżet europejski, Krajowy Program Odbudowy, także program CEF, to będzie w okolicach 10 Miliardów euro. Potrzeby polskich linii kolejowych są wycenione na 250-300 miliardów złotych. No i pytanie, gdzie tutaj pieniądze, chociażby na ten pierwszy fragment, czyli część tego Y dawno, dawno projektowanego Warszawa, Lotnisko, Łódź. Wtedy koszty były liczone na 10 miliardów złotych. Dzisiaj jest szansa, że być może CPK dostanie w okolicach 3 miliardów złotych. Prawdopodobnie to się póki co skończy tylko na łączniku pomiędzy Warszawą a tym nowym lotniskiem. Zresztą o nowym lotnisku CPK już nie mówię jako o wielkim hubie, zwłaszcza że ten kryzys, który jest w branży lotniczej, no ciężko o nowych hubach mówić, ale bardziej mówię o lotnisku zapasowym dla Okęcia. Wtedy takie połączenie z Warszawą jest oczywiście niezbędnym minimum. Prawdopodobnie na tym się skończy. Można oczywiście mówić o jakiejś formule partnerstwa prywatno-publicznego, ale ja nie wierzę, żeby ono wyszło w naszym kraju. Zresztą przykłady PPP na świecie kolejowe są bardzo nieliczne, bardzo trudne, więc kolej dużych prędkości jak najbardziej to jest dla Polski potrzebne, no ale widzimy, że mamy póki co problemy też polityczne ze środkami europejskimi, z dialogiem z Komisją Europejską, ale mamy pewnego rodzaju rozczarowanie, że tych pieniędzy na kolej nie jest więcej, a tak sobie to wyobrażaliśmy kilka miesięcy temu.